Zapraszam na spacer po ogrodzie, tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Zaczynamy od strony południowej. Tutaj jest budleja, budleje kochają motyle. To rośnie przed domem, lubimy na to patrzeć. Ja podszedłem i motyle odleciały, ale tu jest pełno motyli, roi się, dzieci lubią na to patrzeć. My tak samo, to jest widok z kuchni. To jest koniec sierpnia, więc dosyć gorąco, dosyć sucho. My tu mamy szóstą klasę Z ziemi, także jest strasznie nieurodzajna. Przepraszam też za chaos trochę podczas kamerowania, ale tak w międzyczasie to nagrywałem, żeby Państwu pokazać, co się dzieje. Tam w tle są ule. Na podwórku mamy 4 sztuki. Nie, tutaj zbliżenie, jak sobie pszczółki pracują. Zobaczcie, jaka trawa jest przy ulach. No, martwe pszczoły są wypychane z ula, ale jak użyźnia to ziemię, my tu mamy, tak jak wspomniałem, szóstą klasę Z, czyli praktycznie nieurodzajna, strasznie tutaj brakuje wilgoci wszystkiego, ale powoli dbając o ten ogród, nawożąc go takimi naturalnymi metodami, ściółkowaniem, rzadszym koszeniem trawy można to osiągnąć. Tu nasz kogut, Karol ma na imię, i kilka kurek, które zawsze z nim tam chodzą gdzieś po sąsiednich lasach. O jajkach zaraz powiem. No i tu strona zachodnia i strona północna. Zaraz to wszystko sobie zwiedzimy. Dosadzamy kwiatów dla zapylaczy. Tutaj mamy drzewa owocowe, one są jeszcze młode. No i u nas właśnie przez tą ziemię rosną wolno. To, co u innych rośnie w 2 lata, u nas potrzebuje 4 lat. Ale powoli, powoli dzięki ciężkiej pracy no, udaje się to osiągnąć. Fragment łąki kwietnej to jest za borówką amerykańską. Borówka jest wyściółkowana, jak Państwo tutaj widzą. No i tu kwiaty, różne kwiaty, już większość przekwitła, pszczoły miały sporo z tego pożytku. To jest taki fragment niekoszony. Widzicie Państwo, ja mam trawnik, lubię ten trawnik, tam dzieci też się bawią, my spędzamy na nim czas. Ale trochę terenu, którego zabrałem przez ten trawnik, oddaję takimi niekoszonymi fragmentami, takimi trochę no, na pierwszy rzut oka zaniedbanymi, ale jak się na to patrzy z perspektywy, bardzo ładnie wygląda, bo tu różne kwiatki sobie rosną, jedne przekwitają, inne rosną. A to borówka przesadzona też z jakąś lawendą i innymi kwiatami. No i winogron mamy dużo, także <laughs> aż się Państwu znudzi na tym filmie. Pokażę Państwu też różne winogrona. Tu od strony zachodniej dopiero dojrzewają czerwone odmiany winorośli. Takie właśnie tu przez tą słabą ziemię jabłonie jakieś już niedługo do zbioru te jabłka. Mamy też czarną porzeczkę. To są pigwa, bardzo fajna roślina, u nas młode krzaczki, ale do herbaty na zimę polecam. No i to jest jeżyna bezkolcowa. Super roślina, bardzo smaczna, dużo witaminy C. Warto jeść, żeby być zdrowym. Tak pokrótce powiem właśnie, co my hodujemy, żeby zachować zdrowie. Tu ją jeszcze poprawię.
Co my robimy, żeby zachować zdrowie? Tutaj idziemy dalej. Buraki, o burakach za chwilę jeszcze będzie, ale tu jest ciekawa rzecz. Aronia. Aronia jest niesamowicie niedocenianym owocem u nas. Wiem, że jest lekko cierpka. Ja samej też za bardzo nie lubię aronii, ale aronia pomaga nam usunąć metale ciężkie z organizmu i takie rzeczy od napromieniowania, czyli jak mamy jakieś prześwietlenia, coś, to aronia jest super rzeczą na to, żeby się pozbyć tych efektów popromiennych, tak to się mówi. No i burak, nie wiem, zobaczcie Państwo, no, bogaty wiadomo w żelazo. W młodej fazie jemy botwinkę z tych zielonych części, a później o, ten burak jest, nie wiem, jak duża moja pięść, a ręce mam spore. No i perspektywa z zachodu, zaraz jeszcze opowiem dokładnie, co tutaj rośnie. Po kolei chcę Państwu tutaj pokazać taką, no powiedzmy, perspektywę tego ogrodu. Dwa tunele foliowe. Tutaj pójdełko dla pszczół razem ze strażniczką ogrodu. Taka półnaga. Ostatni nasz nabytek. Stoi sobie tu już woda do zmiany. Latem trzeba to robić częściej. Pszczoły sobie tu pozyskują częściowo stąd wodę, częściowo rano jak zraszanie się włącza ogrodu, to też z różnych roślin. Tu mamy pory, selery, pietruszkę chyba w korzeniu i trochę jeszcze szczypiorku. Tak, tu jest 7-letni szczypior, zielone części, tu jeszcze te tak, buraki i tu nie pokazałem Państwu. Tu to są takie pomidory polne. Mamy też słoneczniki. W zeszłym roku mieliśmy więcej tych słoneczników, w tym roku jakoś tak nie za dużo. Słoneczniki też dobre dla zapylaczy. No i nasiona słonecznika bardzo zdrowe są. Polecam koktajle ze zmiksowanych słoneczników. Bardzo zdrowa rzecz. Pomaga właśnie przy chorobach nowotworowych. Reguluje też gospodarkę hormonalną. No i szklarnia. W szklarni mamy głównie papryki. Tutaj już cebula jest do zbioru, tak się wszystko kładzie. No to naturalny cykl, niedługo będzie do zbioru. No i pietruszka w natce. Dużo witaminy C, robimy tego takie napoje latem. Sporo zjedliśmy rabarbar, już też zjedzony, wino, przerobione częściowo na wino, pokrzywa, oczyszcza wątrobę. W każdym ogrodzie powinno trochę być. Poziomki, bardzo lubię poziomki, to jest odmiana późna, dojrzewa już po truskawkach, także można sobie ten sezon wydłużyć. No i ziół mamy sporo. Mamy szałwię, bazylię, oregano, tu rośnie, zapylacze uwielbiają kwiaty, o tutaj widzimy bączka, jak pięknie pracuje. Bardzo lubię właśnie bąki i inne zapylacze. <clears throat> Bąki bardzo dobrze współpracują z pszczołami, bo jak bąk otworzy kielichy, to pszczoła może potem też pozyskać ten nektar, który jest dalej, ma krótszy ten aparat gębowy i nie może sobie do końca pozyskać nektaru, gdyby nie bąki, dlatego fajnie, że one tu przylatują. No jeszcze z drugiej strony to Państwu pokażę. Część warzyw już zjedliśmy, dlatego dosiewamy, tam była dosiana sałata, a tutaj jest jakaś kalarepa, jeszcze pomidory i maliny, pełno malin.
Maliny też mamy odmianę późną, bardzo dobre na jesień, kiedy właśnie dopada nas, kiedy potrzebujemy tych witamin, mieć ich więcej. Idziemy dalej sobie. Maliny z drugiej strony, tam jest żywokost też, żywokost bardzo dobry na wszelkiego rodzaju takie obrzęki. Tam nie widać go za dobrze, przy szklarni jest bliżej żywokost. Robię też gnojówki z żywokostu, one są dobre do podlewania pomidorów, naturalny nawóz. No i tu jeszcze winorośle od strony północnej i południe. To jest fajna odmiana, dostałem ją od znajomego z Łowicza, takiego winiarza, który zakładał winnicę. Nie pamiętam, jak się to nazywa, to jest chyba krystali odmiana, już nie wiem. Winogrona jak pięść, jak ręce dosłownie. Bardzo słodkie, najwcześniejsza odmiana, a to jest chyba wiśniowy. Taka odmiana winorośli. Bardzo też dobra. Fajny, rubinowy kolor skórek. No i tu łąka kwietna za ogrodzeniem, taki dziki teren nasz trochę, właśnie niekoszony. Tam obok jest borówka wsadzona w tym roku. Pole i za ulami jeszcze kawałek naszej działki nieogrodzonej. Tutaj też różne kwiatki, drzewa, lipy posadzone, klony, malutkie te drzewka. No i tu jeszcze bardzo lubię te łąki, super rzecz, naprawdę jak to wszystko rano bzyczy. Jest tutaj życie, ewidentnie tętni życiem. I te kwiatki jedne już rosną, jedne kwitną, inne umierają, wyrastają następne. Pszczoły sobie pozyskują stąd nektar i inne cenne składniki, trochę szczawiu, jak widzicie. Taki fajne, bo to nie trzeba tego podlewać, jakoś specjalnie o to dbać, a rośnie. I tu jeszcze, o, widać borówki amerykańskie, mam ze 14 tych krzaków. Tutaj też miododajne rośliny przy tym tunelu obsadzone i porzeczka. Czarna, czarna porzeczka, dużo witaminy C, super soki, super na przetwory. No i szklarnia druga z pomidorami pomarańczowymi, taki gatunek, i pomidorami czerwonymi. Co ciekawe, te pomarańczowe mają w sobie więcej likopenu. Likopen jako taki środek przedłużający życie, młodość. Też bardzo dobrze na odporność działa i przeciwko chorobom nowotworowym. Polecany właśnie w zapobieganiu takich schorzeń. No i tu ule, z uli to wiadomo, pozyskujemy propolis. Bardzo dobry właśnie na odporność. I z uli, z pszczół mamy miód. No, a to nasze kurki. No, pokazać mi się tutaj.
Bogate, jajka są bogate w selen, a selen też świetnie działa na odporność. Dużo jajek jem. Ja jem dużo. I tu taki teren też niekoszony, kur mamy tu ziemniaki, jakieś kwiaty, one niedługo zakwitną, jakieś dzikie inne rośliny, drzewa owocowe, tutaj są też młode drzewka, wiśnie. No i dalej mamy <clears throat> też winnicę. W sumie mam chyba już około 40 krzewów, będzie docelowo na samym podwórku 60. Odmiana Leon Millot, drobne jagody, piękny kolor jak się wybarwią na fioletowo. Tu już jakaś inna odmiana, już nie pamiętam tych wszystkich, chyba, nie wiem, Marshall Foch? Nie wiem. No, ja winorośl uwielbiam. No właśnie tak jak wspominam często na moich filmach, bogate w resweratrol. Winogrona jemy, robimy z nich wino. No super. Mamy też kabaczki i takie cukinie. Trochę za dużo w tym roku, bo chyba 3 krzewy mieliśmy, ale no tyle dały plonów dzięki ściółkowaniu takiemu. Ja nie przekopuję ogródka, żebyście nie myśleli, że to wszystko kopę. Nie, nie, nie. Uprawiam metodą ściółkowania permakulturowo, bez nawozów jakichś sztucznych. No, mnóstwo było owocu, dzielimy się nimi, nie szło tego przejeść, tych dyni i kabaczków. No, tu jeszcze rzut na dzikie pory rosnące i maliny. No i tu już fragment z początku września, zbieramy kanie, inne grzyby, żona, suszymy to na zimę. Obok mamy też swój las. Okazuje się, że grzyby też są bogate w makro, mikroelementy. To wszystko razem tworzy jakąś jedną spójną całość. Dziękuję Państwu za wycieczkę. Mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam za taki szybki ujęcia kamerowe, ale no, jeszcze się uczę. Może w przyszłym roku dogram Państwu ogród wiosną. Co my tam robimy, co sadzimy. Czekam na Państwa komentarze. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia.